Siemanko, dłuższy filmik zrobię, kupiłem taką wędkę kolejną z Chin. Wyrzut, już mówię, od trzech gram do osiemnastu, oczywiście spinning. Zobaczcie, i taką gumeczkę zacznę. Jest lampa, gramówka, tu jest i taki, jak to się nazywa, relaks. I Ola idzie tam na kocyk, z dwie godzinki. Porzucam, oczywiście nie bijcie mnie, zapomniałem wziąć yy, ten podbierak, ale mam stalki tam kawałeczek, bo tu się szczupak też potrafi pokazać. No i od trzech gram, tam jest dwa gramy na główce, ale też jakoś tam lata. Tym ciężejsza gumka to wiadomo, nie? I powiem wam, fajne te spinningi. Nie wiem, czemu w Polsce nie używa się spinningów teleskopowych. Dla mnie bajeczka, wam powiem. Da się normalnie łowić, rzucać. Spociła się w środku. Koło wiem, tu jest czterdzieści metrów. Trochę więcej mogą nawinąć, wiem, macie rację. To co? No tak jeszcze iść tam pod ten snopek. Coś tam się kurba zahaczyło. Dobra, będę rzucał, to odpalę. Wędka, jak się nie mylę, dwa siedem albo dwa cztery. Jak coś to linka, będzie ktoś chciał, po prostu podam. Kołowrotek też jakiś z Chin czy Holandii zamówiłem. I tak, zobaczcie tą plecionkę. Ona ma jakieś zero przecinek zero cztery. A zamówiłem jeszcze cieńszą, przyjdzie na dniach i zobaczymy, jak z jej wytrwałością. Na razie sobie chwalę tą. W ogóle to jest, ona w ogóle jakby nie pęcznieje w ogóle. Nie wiem, co to za dziwny jakiś taki wynalazek. Na próbę kupiłem i powiem wam, nie żałuję, nie? Tu jest nie tak nie, nie za szeroko rzucać, ale zobaczymy. Taka wzdręga się trafi, czy może jakiś okoń. Ale zobaczymy. Jak nie, to zmienię na y, kolor piwny, bo najlepiej na piwny łapie się tu rybki. Ale zobaczymy z ogonkiem czerwonym, czy coś da. Tylko że w takie lampy to wiecie, jak to może brać właśnie. Słabizna. O, pod drugi brzeg. I normalnie się idzie rzucić tym. Bez problemu. Tak jest zawsze, jak przyjadę, łabędź musi przypłynąć, rozumiecie? Musi wypłoszyć norma. I stanie. Idę dalej. Dobra, ziomek popłynął. Trochę pewnie postraszył, ale zobaczymy. Ja zaraz zmienię chyba przynętę. Bo coś z tym ogonkiem czerwonym nic, albo po prostu nie będzie dzisiaj brań. Za lampa, kurwa. Jest! Jest, Jola! O! To nie okoń, <laughs> szczupak chyba. A jak? Pierwszy szczupak, jaki maluśki. Zobacz. <laughs> O, dzisiaj coś okonki nie chcą brać. Już to któraś tam z przynęt założona. Wracaj, kurde, wzię, mogłem wziąć podbierak i je zbierać, bo potem płoszą. A może przeło-, założyć coś większego? Zobacz.
To był ostatni rzut. Ponad godzinę. Jeden szczupak, jedno pobicie. Nie ma sensu. Jest dwadzieścia sześć czy siedem stopni, zaraz dziewiętnasta. Masakra. Zero. Różne przynęty. Na gramowej główce rzucałem też na szczupaka i wszędzie te pierdolone glony. Non stop co rzut się praktycznie ściąga glony, jak nie z dołu, to się u góry nawija, nie? Jest tego mnóstwo. Dziękujemy Wody Polskie. Do następnego.